I can feel it in my bones, from my head down to my toes. Oh.
Lufa, jak sama nazwa wskazuje, to Leszczyński Uliczny Festiwal Artystyczny. Każdy znajdzie coś dla siebie. To jest festiwal, który łączy sztukę, taniec, muzykę.
I wanna love you for a
Lufa to cudowne 3 dni warsztatów, koncertów i wydarzeń rozmieszczonych po całym mieście.
Cieszymy się, że jako Lofty na Pompach jesteśmy gospodarzem tego wydarzenia.
hold you so close and never let you go.
Dużo pracy za nami, żebyśmy mogli cieszyć się wspólnie największymi wydarzeniami festiwalu. Najbardziej ekscytującym jest oczywiście Grande Finale, koncert, który zakończy całe wydarzenie tutaj, w Loftach na Pompach.
And never let you go.
Kiedy pierwszy raz usłyszałem, że gramy Lofty na Pompach, mówię sobie, ale gdzie? Mówię, w apartamentach? Nie! I okazuje się, że tu jest przepiękne miejsce, takie loftowe, te cegły, podświetlanie tych murali w ogóle tutaj, to zrobiło taką magię wieczorem, że ja na samą myśl mam gęsią skórkę. To jest idealne miejsce do koncertu. Jesteśmy w sercu Leszna, ale tak naprawdę troszeczkę na uboczu.
Heart say that you will always stay. Oh.
Ta energia, niesamowity klimat sprawia, że wszyscy jesteśmy postawieni na nogi, gotowi oprowadzić uczestników Lufy po mieszkaniach, lokalach usługowych czy całym obiekcie przy magicznej muzyce.
Jak to ludzie czasami mawiają, 2 plus 2 w tym przypadku daje 5.
To piękne, że na te kilka dni pompy mogą zamienić się w prawdziwe kulturalne centrum Leszna, pompując radość w serca mieszkańców.
Wielki finał Xoni Orkiestra. Energia, dynamika, wizualizacja. Coś wyjątkowego.
Xoni Orkiestra jest to połączenie muzyki elektronicznej z instrumentami dętymi zagranymi na żywo i do tego oparte o charyzmatycznych wokalistów. To jest właśnie Xoni Orkiestra. Więcej nie trzeba mówić.
And never let you go. And never let you go.
Niesamowite jest to, że podczas Lufy mogliśmy zagrać takie grande finale, czyli przyłożyć taką kropkę nad i, wręcz bym powiedział, przy tym festiwalu. Jesteśmy bardzo wdzięczni z całego serca. Nie dosyć, że ja mogłem zagrać u siebie, wręcz bym powiedział, na dzielni z taką ekipą, to jeszcze zrobić tak magiczny koncert, że ludzie chyba, mam nadzieję, długo będą go wspominać. Lofty na Pompach. Lufa, dzięki!
Lofty na Pompach dziękują za kolejną edycję Lufa Festiwalu.